Paszporty Polityki sponsorują Bank P K O S A, Samsung, P Z U, mecenasi polskiej kultury.
Jest rok chopinowski, a my nie mamy żadnej nominacji pianistycznej. Tak to już się czasem dzieje, że w pewnych dziedzinach jest lepiej, a w innych gorzej. Za to nieźle się dzieje w operze. Po raz drugi z rzędu, po zeszłorocznym paszporcie reżyserki, w tym roku również mamy nominowaną reżyserkę operową. Ma na swoim koncie już parę ciekawych realizacji. W tym roku Ewelina Pietrowiak reżyserowała i zrobiła scenografię, bo ona też robi scenografię do swoich spektakli, Matkę Czarnoskrzydłych Snów Hanny Kulenty, polskie prawykonanie. Dwa lata temu zrobiła też Jutro Berda. Oba spektakle w Operze Wrocławskiej. Bardzo interesujące, bardzo wgłębiające się w istotę dzieła. Również z tej dziedziny operowej jest nominacja dla pani Violetty Chodowicz, śpiewaczki sopranu, która jest postacią bardzo wyrazistą. Kreuje nie tylko śpiewem, ale i aktorstwem swoje role. Miała kilka naprawdę niesamowitych ról, zwłaszcza w tym roku. Tytułowa rola Kati Kabanowej w spektaklu w Operze Narodowej oraz tytułowa rola w operze Rusałka Dworzaka w Teatrze Wielkim w Łodzi. Wcześniej jeszcze również kilka ról, między innymi Maria w Wozzeku Berga też w Operze Narodowej albo Hagit w Operze Szymanowskiego, w Operze Wrocławskiej. Zbudowały jej postać kobiety kochającej nieszczęśliwie. To są naprawdę piękne role. Trzecim nominowanym jest nasz dobry znajomy, już dwa razy otrzymał od nas nominację, gitarzysta Łukasz Kuropaczewski, który jest naprawdę jednym z najwybitniejszych w naszym kraju, a, a dobrych gitarzystów i znakomitych gitarzystów u nas nie brakuje. Kuropaczewski w tym roku wydał kolejną płytę, do której zaprosił znajomych, w tym także parę osób, które również otrzymały paszport polityki albo były nominowane, między innymi Agata Szymczewska. Jest znakomitym pedagogiem, działa w kraju, działa w Stanach Zjednoczonych, właściwie to paszport ma światowy. W sumie mamy znów trzy mocne kandydatury do paszportu.
Paszporty Polityki sponsorują Bank P K O S A, Samsung, P Z U, mecenasi polskiej kultury.